Siemanko, moi drodzy, z tej strony ja, Ashmo, dzisiaj jestem ja, Mardlax, Skurcz, Nemesis, Olix, Detektyw Nachos, Gabor oraz Shadow i będziemy sobie grać w tak zwany głuchy telefon. Oczywiście tutaj no, wytłumaczy zasady nasz ukochany Mardlax, bo chłop ogarnia, a ja nic nie czaję, więc Mardlax, chwila sławy.
Na samym początku piszemy hasło, następna osoba dostaje do narysowania to hasło i w następnej rundzie osoba musi napisać, co to jest na tym rysunku i tak cały czas.
I tak w kółko lecimy. To siema wszyscy, tak bo się nie przywitaliśmy.
No.
Dobra, startujemy, jedziemy.
Siema.
Cześć, dzień dobry.
Startujemy.
Ej, ja w ogóle na głównej nie scenie, Boże, ja mam tu zakładki swoje.
<laughs>
<laughs> Dobra, yy, yy,
Chyba...
Sugeruję, że powin...
yy, dobra, macie hasło jakieś mam napisać, to piszę. Już napisałem swoje hasło.
Okej, okej.
Bo kurde, muszę scenę dorobić, bo jakieś reklamy tu mam. <laughs> Ale dobra, to jest...
U mnie jest, u mnie jest po lewej stronie taki jebitny czarny blok.
U mnie też.
Mnie też.
<clears throat> Dobra, więc moi drodzy widzowie, wybraliśmy tutaj aktualnie kostkę do gitary.
U mnie też.
Mam tutaj parę przygotowanych rzeczy.
Dobra. A bo adblocka pewnie macie. Dobra, już swoje hasło napisałem.
Um, ciekawe, czy zgadną.
Tak samo.
Ja jestem akurat bardziej osobą, która zajmuje się głównie tutaj gitarą i ja tutaj dałem im dwie rzeczy dotyczące gitary.
Dobra, no to jedziemy. Kto jeszcze nie napisał? Dwie osoby jeszcze nie napisały. Ale się czas kończy, dobra. Detektyw Nachos ma narysować. O lol, to wygląda jak Scriblio.
O.
<laughs>
<laughs> Dobra, dostałem dziecko spada ze
Ale ty hasła nie powinieneś mówić.
Ja...
schodów.
Nie, ja nie mam.
Ja nie mogę mówić.
Dobra.
Kto?
To.
Ja bym proponował się może wyciszyć na czas rysowania.
Nie no. Ale kto?
Ale nie
Nieważne.
Hmm.
rozumiem. Ja powiedziałem hasło?
Nieważne, nie, nie wiecie, to dobrze.
Co?
Nie.
A ja?
Dobra.
A.
Dobra. Ja mam fa fajną rzecz w planach. To zrobimy sobie schody, nie? To mamy tutaj schody. Nie chcę mi... Widzę, że tutaj są fajne tutaj rzeczy do, do zaznaczenia, ale zrób, zróbmy sobie tak, że tutaj są drzwi piękne, cudowne, jedyne w swoim rodzaju drzwi. Super ancior. Teraz wypełnijmy to. O, trochę śmiesznie działa to wypełnienie, ale nieważne, <laughs> nie powinniśmy tutaj kwestionować ani nic z tych rzeczy. Więc, no dobra, no mamy te schody, no mamy. No to dobra, i pora zrobić teraz tak. Teraz trzeba narysować dziecko, nie? Ja mogę sobie to jakoś przybliżyć, nie mogę. Cholipka. Zrobimy sobie... Um... Kurczę, nie ma takiego fajnego, ale okej, dobra, to niech będzie dziecko takim kolorkiem. To nachodzi na siebie? Ta, to nachodzi na siebie. Mamy dziecko. W sensie mamy głowę dziecka. O mój Boże, ale to jest delikatny kolor. Dobra, nieważne. A, wait. Mi się coś innego zazna... A, a dobra, nieważne, nie oceniajcie mnie. Eee, pff. Nie mogę tego cofnąć. kontrol Z nie działa, proszę państwa. Dobra, myślałem, że to jest rozmiar. <laughs> Nieważne. Okej, więc mamy tak. Yy, mamy sobie dziecko, które... Które... Które jest tu.
I to jest pierwsza scena. Druga scena to dziecko spada dwanaście plus. Dobra.
Essa.
Dobra, ja jestem gotowy. <laughs>
Też klika, klikajcie gotowi, jak jesteście gotowi.
Ja też.
O!
Ja pierdzielę. Okej, czyli to na takiej zasadzie działa.
Chciałem wam powiedzieć, o co w tym chodzi, ale no nie mogę.
A.
<laughs>
Ale mam, mam kilka szans, czy jedno?
Jedno, jedną
Mam jedną szansę.
Znaczy to jest,
szansę.
O kurde.
znaczy to jest, że piszesz i kolejna osoba, co ty napisałeś, musi narysować.
A. Okej, no to gotowe. Już. Kurde, dzikie taki trochę.
No.
Trochę dzikie.
Nie wiem, czy ja to rozumiem. Zobaczymy.
Też nie wiem, czy rozumiem, ale zobaczymy. Przekonamy się, jakby uczmy się na błędach.
Halo, halo.
Halo! Halo, poborca podatkowy.
Welcome.
Co to kurwa jest?
Stachu!
Co to jest?
Co? Jezu święty.
Uuu!
Co to za hasło?
Ej! To jest dobre. To jest dobre.
A i właśnie, nie, no, nie, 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 banabnych rzeczy nad, nad tym, na YouTubie takich nie za bardzo nie dajmy, kochani.
Żeby nie było YouTube please don't
Ta.
Podasz przykład?
demonetization.
A można
E,
Podaj mi przykład.
wygooglać co, co,
nie, bo poza
Ten.
jeśli ja nie mam pojęcia, co to jest za rzecz.
nagrywkami mogę.
Można wygooglać coś, jak się nie ma pojęcia.
Dobra. Na razie jestem wyciszony. Sorry wielkie. Mało profesjonalny, ale najlepszy. Dobra. Ym, chcemy się z-, chcemy dać widoczność tak troszeczkę mniej niż połowę. Bo wiem, że on jest taki trochę. Wiem, że on ma białe oczy chyba. Chyba on, on ma głównie czarne oczy, ale z-, dobra, zrobiłem mu takie fajne otoczki. Nie wiem, powiedzmy tutaj. Tutaj fajne otoczki. To, maj-, to mają być fajne otoczki i są fajne, widzicie? I on, on, on ma taką... On ma taką niefajną buzię, on ma taką niefajną buzię, on ma taką niefajną buzię, o właśnie. To jest buzia. I on sobie stoi, nie? No to on jest trochę taki szczupły. S C P to jest oczywiście. Patrzcie, to jakbym miał tablet graficzny, to bym się ugadał. Na ten czas nie mam jak. No, trochę mi wyjechało.
I tak wygląda chujowo, jak myślę sobie mysz,
Ej,
Tablet nie działa.
myszką robił, to Jezu.
ej, ale te, to, te rzeczy, które mamy narysować, to są rzeczy zaproponowane przez was?
Tak, to co my piszemy.
No.
Tak.
No, kto był takim... Ale macie wełby posrane wszyscy.
E, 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 e.
Nie powiem hasła, ale macie powalone wełby.
<laughs>
Tak.
Ej, ale ja, no to, ogólnie no to ja też rysuję na tablecie i zdecydowanie łatwiej się chyba myszką to robi, mówiąc szczerze.
Nie, na tablecie będzie lepiej, zaufaj mi, zaufaj mi, wiem co mówię.
Na tablecie nie będzie łatwiej?
Ja powiem wam tak.
Gotowe.
Zobaczymy pod koniec, kto co napisał i kto narysował co.
I co? I fajnie? Fajnie czy nie fajnie?
Jest kozak! Fajnie się w to gra. Tylko zobaczymy później, co tam będzie z tego.
No.
Zobaczycie tajemnicę i podróbkę.
Fajnie.
<laughs>
Dobra, nie, nie, nie zdążę już znaku zrobić.
Zagrajmy w kanapę.
Nie, kanapka jest kiepska akurat.
A o co chodzi w kanapce?
Słuchajcie tego.
Ała, ała.
Będę jeść.
Ała.
Sorry! To, to nie miało być głośne.
Smacznego.
Będę jadł sobie i o jasny gwincior.
O Jezu, co to jest?
<laughs> Dobra, to jest pewne, że to jest wiadro <laughs> wody. Pe z Minecrafta oczywiście. <laughs> Nie wiem. <clears throat> Dostałem chyba łatwe, I guess.
<laughs> Ale głupie.
Co to kurwa jest?
No.
Dobra, kto jeszcze redy nie dał? <laughs> Piękne.
My zobaczymy historię całego tego obrazka, tak?
Tak, pod koniec.
Już się boję.
<laughs>
O Jezu. O Jezu, ale głupie. Dobra. Pierwszy raz kolor zmienię. A ktoś ma posrane we łbie. Strasznie.
Dobra, chyba gotowe. Co taka cisza?
No każdy skupiony siedzi.
No, skupiamy się, no.
No.
Ja w pierwszej sekundzie wiedziałam, co narysować.
Ja już narysowałem. Proste hasło miałem.
Ale grafikę zrobiłem.
Nie.
Zostanę grafikiem od dzisiaj, naprawdę, zmieniam profil.
Właśnie, właśnie, właśnie zauważyłem, że nagrywam to w stu czterdziestu czterech klatkach, nie w sześćdziesięciu.
<laughs>
A.
Uuu.
To jak kozakiem jesteś.
Gratuluję.
Jezu, kolor skóry w końcu jest jakiś logiczny.
Jak coś, to w prawym dolnym rogu, jak wcisnęliście gotów, to możecie edytować jeszcze.
Mhm.
Jak chcecie coś dorobić.
<laughs> Ale głupie to jest. Jezu święty.
Głupie gówno.
To... Czekaj, to jeżeli osiem, to trzeba narysować osiem rysunków i osiem z nich będzie do zgadnięcia. Jesteśmy na...
Znaczy, znaczy to wygląda tak, że pod koniec masz e, coś takiego, że e, w ósmej rundzie, czy nie, w ósmej rundzie piszę, e, rysujemy i zobaczymy, chyba tak to jest teraz, to zobaczymy, czy się os- pierwsze hasło zgadza się z ostatnim.
Mhm. Okej. No dobra.
<laughs>
Jak ja już żałuję, że tu przyszedłem.
Mam nadzieję, że nikt nie dał nic napis
O mój Boże!
Nie no, świetna gierka.
Jest kozacka.
Nie uwierzycie w to, nie uwierzycie, jestem ready.
Szkoda, szkoda, że muzykę trzeba będzie dawać do odcinka.
Damn.
Go, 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 go.
Znowu się nie będzie chciał tego montować.
O kurde, ale to prosty rysunek. To chyba Ashmo rysował.
Co to ma być?
Mam takie wrażenie. No, bo tak mi się kojarzy z tobą.
Powiadasz?
No, no.
No, okej. Powiesz mi potem, co to jest.
Tak, bo później powiem.
Ty kurwo jesteś.
Znaczy możliwe, że ty dałeś to hasło, ale ty go nie rysowałeś.
Nie będzie...
Możliwe, że ty je dałeś.
Ej, nie będziesz musiał mu mówić, bo zobaczy pod koniec.
Mhm.
No tak.
Co za hasło p***bane.
Czy możemy się tutaj wyśmiewać z ludzi? Bo mam taki ciekawy temat. Się zastanawiam, czy się z kogoś nie pośmiewać.
Maybe chuj.
No właśnie. <laughs> Właśnie to chciałem...
Nie mów.
Do not. Dobra, Essa, rydy.
Do not speak his word.
Ewentualnie jeszcze edytką zrobię. Dobra, Essa byku.
Kurwa, już połowa czasu prawie.
Ja w, no od, od razu narysowałem. Bardzo proste hasło miałem.
Znaczy ja też mam proste, ale z czasem tych, tego czasu chyba będzie brakować.
Ciekawostka jest taka, że jak pierwszy raz zobaczyłem link do tej strony, to zamiast Gartic Phone przeczytałem Garlic Phone i myślałem, że to jest czosnkowy telefon.
Też przeczytałem tak dzisiaj, nie? Takie co jest?
To nie jest czosnkowy telefon, gościu.
No.
A to jest spoko, bo tu macie pełną kontrolę nad hasłami, więc jak chcę mieć Gplaya na miniaturce i w filmie, to wystarczy, że dam do Gplaya do narysowania. Yes. czterysta I Q.
Dobra, powiedzmy, że jest. Nie jest jeszcze. Teraz jest. Połowa jeszcze nie zrobiła. Ciekawe.
No właśnie, kurde. No już będą kończyć, to już jest taki etap, gdzie ludzie kończą. Właśnie. Chyba że ktoś jest jakimś Picasso.
<laughs>
Sekund.
No, ja, ja
A raz
Jak ja nie
jestem fest.
trafiłem na właśnie ktoś bardzo ładnie narysował.
potrafię rysować.
To, ale to z subami będzie kozacko się w to grało na Twitchach jakiś.
O Jezus.
Ale wiesz co,
To będzie kozackie.
Jak ja się cieszę, że już nie mam tego suba.
wiesz co oni będą drukować.
Wiem, ale mam nadzieję, że będą w porządku.
Gabor, ja, ja ci nie chcę nic mówić, ale masz jeszcze takie coś jak Scribble It, które ma Twitch Mode'a włączonego.
A z... Ej.
A, to ja nie wiem o takich rzeczach. Słucham.
Gabor, pamiętaj, że do trzydziestu osób jest to.
Uuu, to kozacko.
Ale to przecież godzinę musi runda trwać na trzydzieści.
Akurat mam...
Dobra, teraz czytacie lektora czy nie?
No. O, dobra, jest album. Nie, my będziemy... Ja mogę czytać, jak chcesz.
Zaraz zobaczymy.
Dobra.
Hehe.
Dobra, Mardlax. S C P trzy tysiące osiem, to jest Ikea. Detektyw Nachos. Nie, git narysował. W porządku.
Co? Aha, dobra.
I Skurcz zgadł, i Skurcz zgadł, że to jest S C P Nieskończona Ikea.
Nie, ja napisałem to hasło też.
A, dobra. To było... <laughs> Tak, ale o, i... <laughs>
<laughs>
Janusz!
O nie!
Ładne.
To jest chleb czy Janusz?
To można pobrać.
Tu można pobrać w gifie?
Pobieram to!
Tak.
Teraz Skurcz. Detektyw... A! O, ja to rysowałem jako pierwszy. Ja to przeczytałem w ogóle. <laughs> Ale zgadł!
Ale odgadłem.
Nemezis zgadł!
Odgadłem.
Nemezis zgadł. <laughs> Ej, ładnie!
O nie, teraz...
Pokrzam!
O nie, teraz ogarnę.
Na twarz rysować.
Teraz wiem, o co chodzi.
Jeszcze na kosa wierzę.
O fuck.
Nachos, Nachos ogarnął, że to Nachos.
Nie, o nie, o nie.
Kostka do gitary! Kostka do gitary!
Gdzieś jeszcze była gitara później.
Jasny gwint.
Tak, była gitara.
Tak, tak, była. Ja rysowałem gitarę, dlatego powiedziałem, że mi się z Ashmą skojarzyło. Dawno temu w odległej galaktyce ekipka poszła do kina.
Nie wiedziałem, na czym to polega.
Ale git. <laughs> Moonwalk Intensified. <laughs> O! O nie, ja wiem, co to będzie! <laughs>
O nie, czyli to było twoje!
Jezu, cudne to jest. <laughs> PogChamp. <laughs> Zium. Dobra, czyli to na takiej zasadzie działa. Dziecko spada ze schodu. O nie! To ja, to ja też to... Nie, to Ashmo.
O, prosto.
O nie.
dwanaście plus. dwanaście ton.
Rzucanie! <laughs> O, to ja tym razem. <laughs> Dziura mentalna! <laughs> Jaki kozak. Mentalna pustka, to nawet podobne.
Pusto tu. <laughs> Echo uszy powybija.
Dobra, zobaczmy, co Nachos wymyślił.
A to było easy. Tu się w ogóle zdziwiłem, o co chodzi.
Ja na początku w ogóle nie rozumiałem, co tam, czy tam zdanie trzeba wpisać, czy co i tak.
<laughs> Wiadro, wiadro. <laughs> Tu chyba wszyscy, chyba wszyscy zgadli, mam wrażenie.
Nie wiem. Zjarani jesteście wszyscy.
To jest kubeł, nie wiadro, halo.
<laughs> Wiadro wody. Wyłamał się ze schematu. <laughs> PogChamp. Nie no, ale to było chyba najłatwiejsze, tak mam
No, niemożliwe, no.
No to proste było.
wrażenie.
<laughs>
Co to jest w tej filmie?
<laughs> Szare. <laughs> Pie piękne.
To jest cień, to jest cień.
Tu w ogóle nie wiedziałem, co ja tam mam wpisać, więc też była panika.
Ewentualnie tam palce.
O. <laughs> Dzięki. Sus.
Nie ma za co.
O nie.
Ale kucyka przynajmniej narysował.
To było pierwsze, co narysowałem.
Pokczep. Dobra, Mardlax, plus rep. Już się bałem. <laughs> Nice! A no tak, on tam ma łańcuch, no.
<laughs>
Kozak. Dobra, Shadow.
To nie ja pisałem. Nie, zdo- nie wiedziałem, o co chodzi i mi to samo.
O nie.
Ale git, git wyszło. Jak, czemu z blanciorem?
O nie.
O co chodzi?
Ja zauważyłem, że ten program, jak tam nic nie wpiszesz, sam pisze.
<laughs>
Aha! To o to chodziło.
A.
A ja napisałem, nie wiem co to.
Dzięki, nie miałam co dalej.
<laughs> Ja pierdzielę. Pytanie. Kto pyta, nie błądzi.
Nie, mo mogłeś napisać, ich nie pytał.
A, kto pytał?
No.
Świetne to jest. Kostka do gitary.
No, proste.
Kurde, kiedyś grałem na gitarze. X lat temu.
Ale to drugi raz było to hasło. Dokładnie to samo.
No, znaczy wcześniej, no,
Co?
W sensie wcześniej w
wcześniej była...
No, czemu szesnastka nuta na gitarze?
trakcie.
Bo tak, tak wygląda. Tak się rysuje ją.
Też easy w sumie.
Ale była kostka od gitary, a nie gitara.
Oj, tu w ogóle nie wiedziałem, Nachos mi coś takiego narysował. A, bo on też miał gitarę, to on też miał gitarę, dobra, myślałem, że miał kostkę. Dobra, to easy w takim razie poszło.
Ale właśnie o to Gabor chodziło, że to było hasło kostka do gitary, a nie gitara.
No, no właśnie.
No właśnie.
I to wszyscy poszli.
Świetnie.
Tak.
No to co, kończymy odcineczek?
Wow, świetna gra.
Kończymy?
No. Także
Tak.
Dobra.
dzięki wielkie, że oglądaliście. Trzymajcie się i cześć. Do następnego.
Yo, yo.
Bye bye.